Jeśli ktoś nie pamięta, w jaki sposób hulajnogi powinny być parkowane, może na szybko przypomnę. Mianowicie przepis mówi, że mamy ją parkować równolegle, jeśli nie ma wyznaczonego punktu mobilności, bo tak my je nazywamy w Krakowie, to parkujemy wtedy hulajnogę i to jest na przykład w obszarze poza drugą obwodnicą, mówimy o tych wynajmowanych, to parkujemy ją równolegle do krawędzi jezdni, ale najdalej od tej krawędzi, w domyśle na przykład opartą o lico budynku i tak, żeby zostało minimum półtora metra przestrzeni dla pieszych.
Co tak naprawdę nie do końca rozwiązuje problem, bo muszę się przyznać, że no, biorąc pod uwagę, że przygotowywaliśmy się do tego programu, więc zaczęłam bacznie patrzeć, jak te hulajnogi są ustawiane. No i sama przestawiłam wczoraj taką jedną hulajnogę, bo ona teoretycznie była zaparkowana zgodnie z przepisami. Chodnik miał dwa metry, to było wejście na most, więc ona stała powiedzmy pół metra od barierek ograniczających z prawej strony wejście na most.
Mhm.
Było półtora metra od krawędzi chodnika, czyli jak ktoś widzi, przejdzie bez problemu. Matka z dzieckiem przejdzie, rower przejedzie, ale jak ktoś nie widzi, no to na tą hulajnogę wpada, bo ona stoi trochę na środku.
Tak. To ma problem, tak. I rzeczywiście, i rzeczywiście, znaczy, no stała trochę na środku, powinna była być tak naprawdę oparta o tę barierkę. Być może osobie z niepełnosprawnością wzroku byłoby łatwiej ją wtedy ominąć, bo by ją wyczuła i nie byłaby rzeczywiście na środku jej trasy. Ale też trzeba pamiętać, że no niestety taki jest przepis, tak? I środowiska osób z dysfunkcją wzroku, kiedy były przepis był jeszcze w, w konsultacjach, to mniej więcej jakieś dwa lata temu, jakby protestowały, że to nie jest najlepsze miejsce do ustawiania hulajnóg. Być może one powinny były być ustawione równolegle nadal do krawędzi jezdni, ale e, najbliżej krawężnika. Z jakiegoś powodu wybrano, może dlatego, że te hulajnogi jednak to nie jest najstabilniejszy pojazd. W sensie one mają nóżki, tak, niby stoją, ale wystarczy je lekko, nawet niechcący trącnąć, tak, i one się wywracają i wtedy rzeczywiście tarasują albo cały chodnik, albo leżą już, no nie wiem, na obok zaparkowanym samochodzie, albo w ogóle na jezdni. I być może dlatego zdecydowano się na to, żeby jednak stały przy krawędzi budynku, tak i były o niego oparte jako dodatkowe wsparcie.